Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku Klasyków Disco Polo. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zespole, który nie istnieje od 20 lat. O zespole bardzo znanym, bardzo popularnym w latach 90. O zespole, który miał wiele przebojów i o zespole, którego bardzo brakuje w XXI wieku. I wszyscy fani muzyki wspominają ten zespół w różnych komentarzach, że szkoda, że nie istnieją. Mówię tutaj o zespole Milano. Zespół powstał w 1993 roku. W pierwszym składzie byli Andrzej i Bogdan Borowscy, bracia, i Tomasz Sidoruk. Później ten ostatni Tomasz Sidoruk odszedł i na jego miejsce przyszedł Piotr Kopański, który był już z zespołem w zasadzie do końca. Wydali 8 albumów. Tak, dobrze mówię, chyba 8 albumów wydali. Pod koniec lat 90. przyszedł taki kryzys muzyki, to znaczy zespoły były jakieś, kluby przestały się jakby odzywać. Nie było już tak dużo koncertów, niektórzy tam coś zaczęli, tam coś grali, niektórzy postanowili zwinąć, mówiąc kolokwialnie, interes. Co do zespołu Milano, wyjechali do USA i tam nie wiem, nie znam za bardzo szczegółów, bo są dwie wersje. Jedna jest, że się pokłócili i rozwiązali zespół, a druga, że rozwiązali zespół bez żadnej kłótni, czy była jakaś pożegnalna trasa koncertowa. Nie wiem, jak to było, wiem, że wyjechali do USA i tam zespół został rozwiązany. I to było we wrześniu 2000. W marcu 2000 roku wydali ostatni album The Best. Więc coś takiego. Jeszcze tutaj nawiążę do zespołu Milano, który istnieje obecnie.
Ponieważ, jak zapewne, nie wiem czy zauważyliście czy nie, ponieważ są różnego rodzaju imprezy, jakieś tam plenerowe, telewizyjne koncerty, w radiu tam się pokazuje jakiś, że zespół Milano będzie występował. I teraz informacja dla wszystkich, że to nie jest ten sam zespół, co był kiedyś. To jest całkowicie nowy zespół, całkowicie nowy skład. I jedyne, co ma wspólnego to nowe Milano z tym starym, to wspólna nazwa i to samo wydawnictwo muzyczne, którzy wykonują ich piosenki. Tak, więc taka to jest różnica. Wracając teraz do zespołu Milano z lat 90., porozmawiamy sobie o analizie piosenek, jak one wyglądały na przestrzeni lat. Pierwszy album pod tytułem Jasnowłosa wydali w 93 roku. Z niego pochodzą dwa najpopularniejsze utwory zespołu, które bardzo często są grane na imprezach różnego rodzaju studniówkach, weselach, to znaczy utwór Bara Bara i Jasnowłosa. Teraz sobie posłuchamy tych dwóch utworów we fragmentach w oryginalnych wersjach. Na początek utwór Jasnowłosa.
O dziewczyno jasnowłosa, którą kochać chcę. Popatrz na mnie i pokochaj, nie odrzucaj mnie. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno.
To był utwór Jasnowłosa z pierwszej kasety, a teraz zapraszam do wysłuchania utworu Bara Bara.
Daj mi jakiś znak, bara, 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 ryki, tyki, tak. Jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak.
Te utwory podejrzewam, że każdy z Was zna lub słyszał przynajmniej raz w życiu. I charakterystyczną cechą zespołu jest to, że większość ich piosenek było z takim charakterystycznym basem. W Rolandzie, w tych starych Rolandach było coś takiego, był taki bas taki fajny, charakterystyczny.
I właśnie większość piosenek Milano ma właśnie taki basik taki fajny. I jak będziecie słuchać fragmentów kolejnych piosenek, to na pewno to zauważycie. Że się naprawdę fajnie tego słucha. W 93 również wydali drugi album pod tytułem Zabawa na 102. I ten album, ta kaseta jest w dosyć takim trochę ostrym takim stylu, w takim trochę lekko takie trochę erotyczne piosenki tam są. Oczywiście z przymrużeniem oka, mówiąc krótko. I tytułowa piosenka Zabawa na 102. Zainspirowałem się tym utworem podczas tworzenia mojego utworu Zabawa dalej trwa. Posłuchajcie sobie zaraz tego utworu, to zobaczycie, że dosyć podobna to jest stylistyka. Na początek będzie utwór Zabawa na 102.
Wracaj tu. Jeden chłopak z innej wioski odbijany chciał zatańczyć, lecz przybiegło kilku drani, zatańczyli, ale na nim. Lecz przybiegło kilku drani, zatańczyli, ale na nim. A zabawa dalej trwa, zespół śpiewa na 102.
A teraz będzie kolejny utwór z tej kasety pod tytułem Łazienkowicz.
Ja wszystkie panienki zwabiam do łazienki, bo ze mnie taki gość, któremu nigdy dość. Ja wszystkie panienki zwabiam do łazienki, bo ze mnie taki gość, któremu nigdy dość.
Jak zapewne słyszeliście, w jakim stylu jest ta druga piosenka. I większość utworów z tej kasety są w takim stylu. Jest utwór Zabawa na 102, Narel Woda i chyba jeszcze któryś. Są jakieś dwie, trzy piosenki w innej stylistyce z tej kasety. Tak jeszcze przy okazji widać tak słońce trochę zachodzi i jest trochę tak czarne tło, czasem widać, to zmienię teraz scenerię. No, teraz będzie chyba widać trochę lepiej. Dobrze, co dalej?
Z ciekawostek o zespole mogę jeszcze powiedzieć, o zespole z ciekawostek, że większość zespołów pod koniec lat 90. jakby zmieniała taki stylistykę muzyczną, to znaczy w 97 mieli taką disco polową, a 8, 9 i 2000 jakby taki bardziej dance, taki bardziej nowoczesne brzmienia i to było bardzo słychać. A Milano pod koniec istnienia zmienili brzmienia tak trochę w tych swoich piosenkach, ale nie było tak to gwałtowne dla ucha. Było słychać inne, że to jest bardziej nowoczesne, ale już nie tak bardzo jak w przypadku innych zespołów. Więc teraz sobie posłuchamy trzech piosenek. Będzie to piosenka O tobie kochana. Bardzo znana piosenka, jedna z trzech najbardziej znanych. Jest Bara Bara, Jasnowłosa i O tobie kochana. Sobie posłuchamy oryginalnej wersji.
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
No i ten utwór na pewno też znacie. I teraz zapraszam Was do wysłuchania utworów z albumu The Best, Ty i tylko Ty. I to będzie piosenka z ostatniego albumu wydanego w marcu 2000 roku, Ty i tylko Ty. A drugi utwór będzie Everybody Frytki, rok 99. Na początek Ty i tylko Ty.
Ty i tylko ty zostaniesz ze mną, kochaj, kochaj mnie. Ty i tylko ty na zawsze ze mną, wiem, że tego chcesz. Ty i tylko ty zostaniesz ze mną, kochaj, kochaj mnie. Ty i tylko ty na zawsze ze mną, wiem, że tego chcesz.
A teraz będzie utwór Everybody Frytki z albumu To Niemożliwe, rok 1999.
Yeah, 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 everybody frytki, wo, o, o.
życie nie jest grą. Je, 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 wszystko dla rozrywki. O, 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 każdy lubi to. I on, i ona, prawa, lewa strona, początek i koniec.
Jak zapewne słyszeliście, te dwa utwory brzmią trochę inaczej niż poprzednie, ale nie słychać takiej mocnej nowoczesności, mocnego odejścia w nową stylistykę, bo jak oglądaliście mój poprzedni odcinek, a jeżeli nie, to zapraszam do obejrzenia o zespole Mr. Dex, to tam porównałem utwory z lat 90, że utwory z lat 98 i 99 są zdecydowanie widać dużą różnicę od tego, co było w latach tam 94, 7. Więc coś takiego. Jeszcze tak na zakończenie powiem pewną jeszcze anegdotę o zespole, co oni robią obecnie, członkowie zespołu. Po tym jak wyjechali do USA, Andrzej Borowski i Piotr Kopański założyli, tam mieszkają ze swoimi rodzinami, założyli swoje zespoły, jeden pod nazwą Milano US, drugi Milano Next. Wpiszcie sobie w YouTubie, to na pewno to wyskoczą wam te piosenki, jeżeli was to interesuje. I grają piosenki zespołu Milano w swoim składzie. Natomiast Bogdan Borowski, główny założyciel i wokalista, mieszka w Polsce mieszka i w 2015 roku wydał pierwszy utwór po 15 latach przerwy, wydał pierwszy utwór Idealna w wydawnictwie muzycznym Folk. Wrzucę wam link w opisie do tej piosenki. I po tym większość komentarzy była: to jest prawdziwe Milano, chcemy tego więcej, to jest super. Nawet ja napisałem gratulacje, że byłem szczęśliwy z tego powodu, że wróciło prawdziwe Milano. Tam 4 czy 5 piosenek ma pan Bogdan.
Ostatnio w październiku 18 roku ostatnio był wydany utwór. Szkoda, że tak dawno. Czekam i liczę na to, że będzie jakaś płyta, czy też częściej będą wydawane te nowości. No i mam nadzieję, że uda mu się wypromować tym razem jako solową swoją karierę. Więc to by było na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście to nagranie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.
Dziewczyno z fotografii, z mych hotelowych snów. Dziewczyno z fotografii, dlaczego jesteś tu? Choć jest to nierealne, dotykam cię we snach i ciągle ciebie szukam po nocach i po dniach. Dziewczyno z fotografii, tak bardzo chcę być ty, lecz przecież cię tu nie ma, marzeniem jesteś mym. Choć jest to nierealne, dotykam cię we snach i ciągle ciebie szukam po nocach i po dniach. Dziewczyno z fotografii, odnajdę kiedyś cię i wezmę cię w ramiona, jak dawniej w moim śnie, lecz budzę się o świcie i w rozpacz wpadam znów. Dlaczego tylko jesteś tematem moich snów?